Hej, jestem Gosia i jestem studentką terapii zajęciowej na Akademii Wychowania Fizycznego w Krakowie. W trakcie tego filmiku chciałabym Wam troszkę opowiedzieć o tym, czym jest terapia zajęciowa, co czeka Was na tych studiach, jak i również to, jakich przedmiotów potrzebujecie, żeby dostać się na terapię zajęciową. Terapia zajęciowa jest formą rehabilitacji, której zadaniem jest uaktywnianie, jak i również usprawnianie pacjenta poprzez dobór dla niego odpowiednich, jak i atrakcyjnych zajęć. W trakcie studiów będziecie mogli wziąć udział w przeróżnych zajęciach, takich jak muzykoterapia, artterapia, integracja sensoryczna, jak i również terapia ręki. Oprócz wiedzy, którą zdobywacie podczas ćwiczeń, jest również wiedza praktyczna, którą możecie zdobyć w takich placówkach jak szpitale czy szkoły specjalne. Przedmioty, które będą Wam potrzebne, żeby dostać się na kierunek terapia zajęciowa, to biologia, chemia, matematyka bądź wiedza o społeczeństwie. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaproszenie Was na Akademię Wychowania Fizycznego w Krakowie i do zobaczenia w październiku.